Uuu, jak tu pięknie, pachnie lawendą i kawą. Jaki wybór włóczek, świetne miejsce, że też wcześniej go nie znałam. Przepraszam pani, bo tu jest taka włóczka i jest super, chciałabym ją kupić, ale nie ma nigdzie ceny.
Tu się nie płaci za włóczki, można wybrać i dziergać od razu.
Co? Merino Superfine. Czysta angora. Jedwab morwowy. I to wszystko za darmo? Chwila. Ja umarłam, prawda? I trafiłam do raju. Uff, co to za dziwny, ale bardzo miły sen. Która to godzina? Co? 27 nowych obserwujących na Instagramie? Od wczoraj sprzedano 470 nowych wzorów na Etsy? A na YouTubie dostałam komentarze po polsku, ale też po angielsku i nawet po esperanto. Ale ja nic nie wrzucałam. Pierwszy wzór dopiero mi się marzy. To tylko sen, prawda? Tak myślałam, to tylko sen. Poczekaj. Może uda mi się go jeszcze dośpić. Tiruriru, tiruri. A gdyby tak... Czy ja nauczyłam się szydełkować samą myślą?
Kochanie, śniadanko gotowe.
Poczekaj, jeszcze tylko pozostało mi go zblokować.
To ja też zblokuję to śniadanie w lodówce.